Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Jest wiedzą, można powiedzieć, taką powszechną, że Atari ST nie ogarnia scrollingu. No i tutaj winowajcą jest Jack Tramiel, który swego czasu zdecydował, że Atari 16-bitowe będzie konkurencją dla Apple Macintosha na rynku Soho, czyli Small Office Home Office. No i całkowicie nie pierwszy raz olał rynek gier. Skutkowało to tym, że Atari ST nie było wyposażone na początku, bo później STE i Mega ST miały, ale na początku nie było wyposażone w blitter, czyli taki układ, który no, wspomaga ten scrolling sprzętowo. No i wszystkie gierki, których wersje pojawiały się na Atari ST, ten scrolling miały no, dwa rodzaje scrollingu, że tak powiem. Pierwszy był taki, no ciężko to w ogóle scrollingiem nazwać, ale był taki, że dochodziliśmy do jakiejś części ekranu, na przykład 80% ekranu tam gdzieś w prawo, nagle gra się zatrzymywała i następował taki <laughs> wlat, to był taki Rumun. Następował taki wlot następnego ekranu, no i akcja z powrotem ruszała. Skutkowało to bardzo często tym, że jeżeli gdzieś tam w kolejnej części rozgrywki stał jakiś gościu z gnatem na nas, na przykład jak w Lethal Weapon, no to nagle wlatywał, pojawiał się dopiero wtedy, żeśmy go mogli zauważyć, a on już strzelał i było po nas. Także było to strasznie gówniane rozwiązanie, niestety obecne w bardzo wielu platformówkach na Atari ST. Jeszcze gorszym rozwiązaniem było to, które zostało zastosowane w Giana Sisters i mam <laughs> nadzieję, że tego nie ma w innych gierkach, nie spotkałem, ale tam jest po prostu coś, co rozdupca mózg, oczy, oko, ewentualnie wszystko po prostu jednocześnie rozdupca i nie da się w tą gierkę grać i naprawdę Asię Niebieską podziwiam, że ona w Gianę próbowała na Atari ST. Tam się po prostu nagle tak pojawiają te kolejne części ekranu. To jest masakra. Ktoś tego nie widział jeszcze, tego efektu, to musi to z ciekawości zobaczyć. Grać absolutnie nie polecam. Także tak wyglądał scrolling na Atari niestety. Natomiast pojawiali się też twórcy, pojawiały się gry od pewnych twórców, którzy próbowali tą no, brak tego rozwiązania w Atari ST w postaci Blittera rozwiązywać programowo. No i udawało im się to. Na moim kanale mieliście już okazję zobaczyć grę Toki, która ogarnia scrolling. Nie ma wprawdzie tła takiego jak na Amidze, bo jest tylko tam czarne, ale to wynikało z kwestii, że programowy scrolling zabierał dosyć dużo mocy procesora. No i też trzeba było pewne rzeczy inne poograniczać, żeby to w miarę chodziło. Ale byli tacy twórcy. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejną gierkę, która scrolling ogarnia i jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona. Gierka generalnie jest platformówką, która no raczej nie siądzie większości fanów platformówek z tego względu, że jest taka bardzo prosta, taka można powiedzieć dziecinna wręcz. Ale warto ją zobaczyć na Atari ST ze względu właśnie na ten scrolling, na to jak wygląda, jaka jest ładna i bardzo, bardzo niewiele się różni od wersji amigowej. Także zapraszam na bohatera dzisiejszego odcinka, czyli grę, która nazywa się tam według Wikipedii, bo to tam w Japonii się pojawiła, Chiki Chiki Boys, natomiast no, na normalne rynki została nazwana Mega Twins. Mega Twins, także zapraszam na gierkę, która naprawdę wygląda dobrze na Atari i gdybym w nią zagrał za młodu, na pewno bym był zachwycony Atarynką i może ta chęć posiadania Atari by trwała kilka dni dłużej. No, tyle. Zapraszam na odcinek.
Dobra, odpalamy duże Atari. Powiem Wam tak szczerze, na spokojnie, bo się troszeczkę uspokoiłem. Renia mi dała 19 <laughs> godzinkę czasu do nagrania odcinka, potem coś tam chce poszukać ze mną, żeby mi pomógł. Jest 19:42. 42 minuty upłynęło na to, na moją walkę z dyskietką. Uparłem się, żeby zagrać Mega Twinsa z dyskietki, no i parę dni temu sobie nagrałem, przez 2 dni trenowałem, odpalałem normalnie z dyskietki, grałem i tak dalej. Natomiast jak przyszło do nagrywania odcinka, no to dyskietka odmówiła posłuszeństwa, jakiś czerwony ekran się robił, zaczęły się bombki w ogóle sypać i przez te bombki zaczynam się coraz bardziej skłaniać do tego, żeby jednak dać to ST komuś do ogarnięcia, żeby ten układ DMA mi tam przelutowało, czy co z nim porobiło, bo już tracę po prostu cierpliwość. Ale no i w ogóle jeszcze Wam powiem, że nie miałem styczności z dyskietkami, jeżeli chodzi o 16 bitów, bo tych komputerów nie miałem w epoce, ale gdzieś tam czytałem, że to jest US Gold, ale gdzieś tam czytałem, że te dyskietki są bardzo awaryjne. No i dzisiaj się o tym naprawdę przekonałem. Kilka różnych dyskietek nagrywałem, próbowałem wczytać, raz się wczytywała, raz nie, masakra, mam dosyć. Dajcie mi znać, bo jestem naprawdę ciekaw, czy w epoce też mieliście takie problemy z tymi dyskietkami 3,5 calowymi, czy nie wiem, nie było problemu z firmowymi, a nie wiem, jakieś tanie też się tak psuły czy coś, ale ja się dzisiaj totalnie zawiodłem. Na szczęście teraz finalnie znalazłem w końcu dyskietkę i 3-4 próby odpalenia się udały. Słuchajcie, 3-4 próby odpalenia w końcu sukces, możemy grać. Natomiast tu jeszcze, zanim będę wpisywał ten, tam sobie czytajcie, tam dupeczka coś tam mówi do nas, ale tak bardzo chciałem z tych dyskietek zagrać z tego względu, że podczas wywiadu z Hetsumi powiedziała ona coś takiego, że jak jej tata miał Amigę, to ona za każdym razem wiedziała, w jaką grę będzie tata grał, bo umiała to poznać po odgłosie wczytywania ze stacji i coś w tym jest, bo są takie momenty właśnie w Twinsach tutaj, jak ładuję, że w bardzo charakterystyczny sposób ta stacja pracuje i no i można rzeczywiście poznać, jaka gierka się ładuje. Tutaj mamy, to jest Mega Twins, czyli generalnie powinniśmy grać we dwójkę. No ja jestem sam, więc drugiego gracza nie odpalamy. Naciskając Fire pojawi się drugi gracz, albo naciskając klawisz myszki. Teraz tego nie zrobię, bo zobaczycie, jak wam nie zapomnę, pewnie zapomnę, to pokażę wam, co się dzieje, jak się w ogóle myszkę naciśnie podczas grania i wskakuje drugi gracz. Gracz, jak jest podpięta myszka, nie? Dobra, tutaj wpisujemy, jak się tam nazywamy, niestety można tylko 3 literki, więc ARF. Na początku Eliop chciałem wpisać, to się Eli zrobiło. No i tutaj mamy 3 światy, z których możemy zacząć. Tam na dole nam odlicza 5 sekund, jak nie dokonamy wyboru, startuje ten, na którym stoimy. Mamy ziemię, mamy wodę i mamy niebo. Oczywiście my sobie te trzy leveliki tak szybciutko przejdziemy po kolei, żebyście zobaczyli grafikę w tych levelach, bo jest naprawdę warta zobaczenia. Jak na Atari ST ta gierka wygląda naprawdę ślicznie. Odpalcie sobie po moim... Ja tu zacznę grać, wy już tam się przyglądajcie grafice, słuchajcie mnie. Jak skończycie oglądać ten odcinek, zobaczcie sobie koniecznie wersję na Amidze, bo naprawdę na pierwszy rzut oka, że tak powiem, nie ma jakiejś specjalnej różnicy. To jest jedna z tych nielicznych, no rusz się ciulu, to jest jedna z tych nielicznych gierek, gdzie naprawdę obie wersje wyglądają bardzo podobnie. No troszeczkę inaczej muzyczka gra na Amidze, ale do tego <laughs> jesteśmy już przyzwyczajeni. Popatrzcie na te drzewa, popatrzcie na te stworki, na naszego chłopka, naprawdę wygląda to ładnie. Kolorystycznie jest też bardzo dobrze podobierane wszystko. No i tak, o co chodzi w gierce? Chodzi o to, że mamy takich dwóch piętnastolatków, tak według Wikipedii, których kraina miodem i mlekiem płynąca została opanowana, czy opanowana, coś tam namieszał jakiś ciul. No i my musimy teraz tego ciula odnaleźć.
Oczywiście jest on w ostatnim levelu, musimy mu obciulać i przywrócić radość i szczęście w naszej krainie. Czyli taka opowiastka z dupy, bo to większość gierek miała takie bzdury, zamiast coś fajnego wymyślić. No i tak, jak już widzicie, jest scrolling. Ja jak pierwszy raz ktoś mi polecił tą gierkę, jak pierwszy raz ją odpaliłem, no to pomyślałem, nie widząc jeszcze tej wersji na Amidze, bo nie sprawdzałem, czy jest na Amidze. I teraz tak, tu jeszcze zaraz powiem. Tutaj tak, w górę skaczemy, fajerem ciulamy z miecza, ale pod altem mamy, na dole mam takie bonusowe bombki. Zbieramy te różne bombki w różnych kolorach, altem odpalamy te bombki. Bombki wiadomo, jak jest dużo na ekranie przeciwników, albo jakichś tam bossów można rozdupczyć i właśnie te hipki tutaj się zrobią. Te hipki zaraz się zrobią takiego większego bosika. No i tam na górze też mamy energię, jak widzicie, ja tu się dwa razy altem posłużę, obciulamy im trochę, żeby ich trochę, o, pomęczyć. Ja tam ciul, lecimy trzeci raz, zaraz tą jeszcze zieloną bombkę wezmę i oni już tutaj będą mało, mało wytrzymywać. No i generalnie jak odpaliłem tą wersję na Atari, to myślałem, że tu jest dlatego taka wolna akcja w tej gierce. Ciulaj mu. Dlatego jest taka wolna akcja w tej gierce, no bo scrolling jest programowy, no i może jakoś chłopaki się strasznie męczyły właśnie, żeby ten scrolling osiągnąć, no i cała gierka generalnie musiała być wolniej wykonana, żeby to jako tako chodziło i wyglądało. Natomiast odpaliłem wersję na Amidze, okazało się, że amigowska wersja jest też taka powolniutka, także to po prostu ma tak wyglądać. Czekajcie, obciulamy temu gościowi. Taki skoczny jest dosyć. O, padnie? Padnął, dobra. Także na Amidze wygląda bardzo podobnie, też chodzi tak powoli, no i dlatego we wstępniaku powiedziałem, że to jest taka gierka raczej dziecinna, właśnie przez to tempo rozgrywki, które tutaj jest. To nie jest Super Frog, to nie jest Zool, gdzie trzeba mieć naprawdę skilla, żeby to wszystko tam operować, skakać i tak dalej. Tu jest powolutku. Każdy może ogarnąć, ale tak jak mówię, nawet jak nie lubicie takich anemicznych platformówek, chociaż atarowcy grali w Freda i nie narzekali, no to warto zagrać, żeby przynajmniej zobaczyć to wszystko na własne oczy, te levele, które tutaj są, jak ładnie wyglądają i tak dalej, i tak dalej. No i jak widzicie, ten pierwszy świat to było, no jakiś tam kawałek lasu był, teraz jest kawałek podziemi i te levele są generalnie bardzo, bardzo króciutkie tutaj. No tutaj bez sensu, czekajcie, obciulamy mu. Te levele są bardzo króciutkie. Na końcu każdego levela mamy jakiegoś takiego hobby bossa, który jakiś tam za trudny do pokonania nie jest, szczególnie jeżeli mamy jeszcze jakieś bombki zebrane i możemy mu tam odpalić po ryju parę razy. Kurde! Możemy mu odpalić po ryju parę razy. Czekaj, no kurde, no nie umie skoczyć coś. <laughs> Jaki bezsens. Czekajcie, ze środka, bo się zirytowałem przez was. O, tutaj jest winda, po której nie musimy się poruszać, bo bardzo często w gierkach są windy, po których musimy po prostu chodzić, żeby się na nich utrzymać. Tutaj nie musimy. Jest też taki dużo wskazóweczek, na przykład niektóre, patrz jak fajnie się drapie i teraz fire i wskakuje. Są też takie miejsca, w których pojawiają się właśnie te takie znaki, że nie wolno wchodzić i to nam też ułatwia, żebyśmy na przykład szli dołem, a nie górą, żebyśmy nie musieli wracać i tak dalej. No naprawdę zrobiona tak, żeby sobie każdy komodorowiec z tą gierkę poradził. Tutaj już za chwilkę będziemy mieli głównego bossa, no i przejdziemy do kolejnego świata.
Ten drugi świat jest dla mnie... O, tutaj będzie szef teraz. Mam dwie bombki, to my obciulamy bombkami. Ten drugi świat dla mnie jest taki podobny bardzo do świata z Mario, ale nie, czekajcie, alt. I ciulamy mu. Jedne bombki, takie kamienie rozdupcaj, te kamienie uderzają, bo musimy w łapy, musimy uważać na piąstki, ale musimy mu walić w łapy. Wtedy mu te ręce odpadną i będzie po gościu. Mamy tam na dole w ogóle 5 kredytów. O, już ma po łapach, to już go rozdupcy teraz. Tu żeśmy ogarnęli go. I on się teraz rozdupcy, monety wyrzuci. I mamy jeszcze czas. <laughs> Brakło mi ułamka sekundy. Na dole mamy kredyty, kredytów jest 5. Jak zginiemy całkowicie, no to zbierzemy sobie następny kredyt i gramy, także gierka jest naprawdę bardzo łatwa do przejścia. Według tam Wikipedii jest 5 światów, niektóre się dzielą jeszcze na stage 1, stage 2. O! Welcome Warrior ARF. I'm Kalina. Taka fajna Kalina. Jeżeli chodzi o bąbelki, to jest spoko Kalina. Dobra, ona coś tam ten, pewnie zdziwiona, ten dała jakąś tam bombę. No i pojawiamy się teraz w drugim świecie. No i patrzcie, tutaj już takie podobieństwo do Mario według mnie jest bardzo duże. Teraz nasz chłopak skoczy właśnie z tych takich naziemnych terytoriów leśnych, skoczy do wody. No i podobnie jak w Mario będziemy pływać, walczyć z rybkami. Tutaj jedna taka rzecz, która doszła, a której nie było w Mario. Popatrz, tak, to są te ryby takie z głębin, co mają te światełko na górze, tylko są takie w wersji takiej łagodnej. One tak łagodnie wyglądają. Tutaj jedyna taka fajna rzecz, która różni od Mario, jest to, że w pewnym momencie pojawiają się tak jakby takie prądy. I nie da się tak jak teraz, no ciule i mu, no i biała flaga. No i teraz właśnie zginęliśmy, bo już się skończyła energia i teraz musimy wcisnąć fajera, żeby z tego kredytu skorzystać. To co mówiłem, że pojawiają się prądy tutaj, tego w Mario nie było i nagle znajdujemy się w sytuacji, gdzie bardzo nas ściąga albo w prawą, albo w lewą stronę, a tam jest jakiś, nie wiem, bardziej taki wytrzymały zawodnik do obciulania czy coś. Fajny pomysł na utrudnienie, bo gierka, tak mówię, jest, no ciulaj mu, jest prosta. Więc spoko rzecz. Tutaj jakieś tam bombki, potem jakieś takie inne szalejące ciulstwa będą, a na końcu tego levelu będziemy mieli takiego bossa, który hoby matką tych rybek jest, tylko on już tak będzie troszeczkę trudniej wyglądał. Tutaj jest właśnie przeciwnik do obciulania, który troszeczkę więcej szlagów zbiera. No i zauważyłem, że jak mu się, to takie logiczne raczej, no bo jestem atarowcem, to dlatego zauważyłem. Jak mu się ciula po ryju, no to tam parę ciosów i pada. A jak mu się rypie tam od tylca strony, no to się wali w tą jego tarczę, takie ubranko metalowe ma, no to wtedy go się za bardzo nie da rozwalić. Co jakiś czas pojawiają się skrzynki, w których mamy różne bonusy, albo bomby, albo takie pigułki biało-czarne, które dodają nam stracony ten pasek energii. Tutaj może coś takiego będzie, tylko gadam za dużo i muszę się poobracać te ryby, żeby im obciulać. No i tutaj praktycznie jesteśmy przy finałowym bosiku zaraz. Ale to nie bosiku, takiej finałowej akcji, czekajcie. O, teraz nam urosła, widzicie, energia. No bo chyba po prostu stanąłem na tej czarnej pigułce, nie było jej za bardzo widać. Tu jeszcze obciulamy w tym sforką i teraz tak, tutaj będzie jeden zwrócony w tą stronę i zaraz będzie drugi przy takiej, o, takiej, no To, co się je w knajpach, to ze środka się je. I on teraz wyskoczy, no i tutaj dosyć długo trzeba im ciulać, ale to nie jest jakaś skomplikowana sprawa. Też schemat poruszania się tych stworków jest do rozeznania. On czasami podchodzi do środka, czasami tylko kawałeczek i po prostu kwestia ustawienia się i ciulania. Zajmie to koło minutki, ale mam bomby, mam bomby, alternate, ciul, patrzcie, aż się wydygał, ciul znowu. Teraz się już powinno paroma szlagami ich załatwić. Nie wiem, co ta rurka zielona robi na górze, nie przyuważyłem, czekajcie. Dobra, ciulam im, nie będziemy się bawić. O, no i rozdupceni i mamy zaliczony level, znaczy tą część levelu i płyniemy dalej. Teraz się pojawiają takie rekiny, rekin piła taki, to tak mało tu po tym ryj. I tu są te prądy, patrzcie, patrzcie, ja nie, patrzcie. I ściąga mnie do tego gościa, nie? To jest fajna sprawa, trzeba, poplułem się, trzeba walczyć po prostu w lewą stronę, żeby nie wpaść. Mamy też, jak widzicie, motyw z Mario, z tymi obracającymi się takimi ciulstwami, tylko w Mario to były takie z ognia bardziej, tu są normalne. I cisnę cały czas w lewo, on nie chciał prawie iść, nie? Bo ten prąd go ściska, ale przeskoczymy sobie to po kozacku, czekajcie, bo chcę wam pokazać bosika, który tutaj będzie. No i potem sobie przeskoczymy już ten ostatni świacik w powietrzu. Też tam wam pokażę, jak to wygląda. No kurde, ciulaj mu, bo przegram. Nie mam bombek po prostu. Z tym prądem jest troszeczkę utrudnione. Przepłyniemy między tymi wirami teraz. No i zaczyna się taka część bardzo ładna zresztą z takim statkiem zatopionym. Tu jest dosyć prosto, też będą poznaczane te drogi, którymi iść. Chociaż nawet jak pójdziemy złą drogą, no to wracania to jest raptem 10 sekund, więc nie ma tragedii. Tutaj tych prądów nie będzie. Tutaj się nasz bohater zachowuje już normalnie. Jak widzicie, prostacko. Nie wiem, po co się zbiera właściwie te monety, bo jakoś nie zauważyłem, żeby one się na ekranie odliczały, ile ich mamy, czy tam, nie wiem, po 100 będzie jakieś dodatkowe życie, czy coś. Nie zauważyłem. Podejrzewam, jest życie, tylko że zapomnieli umieścić licznika, ale to nic nie szkodzi. Czekajcie tego, żeby nas nie zahaczył. Przejdziemy sobie górą. No i zaraz Wam pokażę bosika, potem jeszcze niebo, potem taka akcja ze spuszczaniem się po takich linach w niebie. No a potem, jak już tam w niebie, taka rura będzie, taką rurą będziemy sobie jechać, no to potem już chcę zmienić dyskietkę, ale to już nie będziemy grali. O, i mamy szefa, mamy szefa. Szef też bardzo prosty do minięcia. On będzie po prostu pływał góra i dół, a jak się na chwilę zatrzymie, to znaczy, że będzie chciał petardą polecieć do przodu na nas, więc go po prostu patrzcie. Puszczamy, on tam zęby szczerzy, wracamy za chwilę z powrotem, ciulamy mu po ryju, ciulamy, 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 to dzieci wypuścił jeszcze i znowu leci do przodu. Te dzieci będą w takich trzech falach szły, ale to nic groźnego, więc je walimy. Tylko musimy uważać, żeby nas po prostu nie dorwał, bo tam energia się nam powoli kurczy. Ciulamy, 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 ciulamy. I jeszcze dosłownie parę szlagów i gościu jest rozwalony. No i tak wracając, grafika jest w gierce naprawdę ładna, jak na 16 kolorów Atari ST. Świetnie to chłopaki zrobiły, wygląda naprawdę bardzo dobrze. I jedna z tych gierek, których nie trzeba się wstydzić, mając Atari ST. Niestety tych gierek nie jest za dużo, a jeszcze wam powiem z ciekawości, że dzisiaj wpisałem na czacie GPT Żeby mi wypisał wszystkie gierki na Atari ST, które są ze scrollingiem. Kurde, zabiło mnie, ale mam jeszcze kredyty. Żeby mi wypisał wszystkie gierki, które są ze scrollingiem na Atari ST. No i tam wypisał mi jakieś tam gierki, jedną kojarzyłem, jak sobie ją przypomniałem, kojarzyłem ją z Amigi. Sleepwalker, taki, że lunatyk. Puściłem sobie gameplaya, rzeczywiście kojarzyłem to, nie wiem, musiałem u kogoś widzieć tą gierkę. No kurde, bo gadam i nie umiem obciulać. Natomiast nie padła w czacie GPT, że on mi proponuje właśnie Mega Twinsa, nie? No to mówię, miałem trochę czasu w miejscu innym niż dom, to sobie mówię, z ciulem pogadam. No i zadaję mu pytanie, czy nie uważa przypadkiem, że Mega Twins też posiada scrolla. No i się głupek zaczął ze mną kłócić. Zaczął się ze mną wykłócać, że absolutnie Mega Twins nie ma żadnego scrolla, że mogło mi się tylko wydawać, że mam scrolla. No i mówię Tempakowi, w sensie piszę, że grałem to, 2 dni trenowałem przed gameplayem na kanale, a on do mnie, że no skoro już tak mówię, to pewnie scroll jest, ale źródła internetowe twierdzą inaczej. Powiem wam, że tą sztuczną inteligencją to naprawdę daleko w życiu nie zajdziemy. Dobra, rozwalony. Teraz jeszcze chwileczkę tylko wam musimy zebrać monetki, zanim zabierzemy tamto, bo tamto przenosi. Dobra. Pokażę wam jeszcze chwilkę ten etap w chmurach, żebyście też tą graficzkę zobaczyli i będziemy kończyć. Jak macie możliwość, pewnie Atari ST rzadko kto ma, ale jeżeli macie możliwość, zagrajcie, jeżeli nie, to puśćcie sobie emulatorek. Bo o, teraz jakiś kolejny gościu, ty musisz być ARF, nie spodziewałem się ciebie i on nam da jakiś tam prezent, mamy się nie przyznawać, że go dostaliśmy, to jest na zasadzie jakieś tam bombki. No i zaczynamy teraz w chmurach ten levelik. Tu jest, tak jak mówię, króciutko, szybciutko zobaczycie. Chyba najgorszy z tych leveli, natomiast to, co się dzieje po nim, takie spadanie po tych liniach palących, wpięcie się tam do góry, potem taka kapsuła krążąca z takimi stworkami, które tam trzeba rozciulać, to już wygląda spoko. Tutaj mamy jakichś takich latających ciulików w okularkach. Tu jest wszystko banalne, na zasadzie rybek. Poszli po łatwiźnie po prostu. Są też tacy goście, którzy z takich rurek plują, tak jak żeśmy jarzębinę za młodu wsadzali do jakichś tam słomek czy czegoś, no to tu jest podobne, ale ruszają się przestrasznie anemicznie i żeby tego levelu nie przejść, to trzeba być naprawdę, no nieogarniętym totalnie. Także tutaj sobie poradzimy. Są jakieś takie jeszcze tutaj deszczownice, które powodują właśnie deszcz na ziemi, ale też podlatujemy parę szlagów i to pada. No level niesamowicie prosty. Tu jest jakiś bonusik, sobie go zgarniemy. No a, nieważne. Wyczytałem też, bo nie grałem na dwóch, ale wyczytałem jeszcze na Wikipedii, że ten drugi zawodnik może więcej rzeczy nieść, czyli jak my możemy maksymalnie 3 bombki mieć, o, tu jest szefu taki, ale to też go ciulniemy z bombek, to ten drugi może więcej nosić i więcej nam strzela, czyli taka granie w kooperatywa musi być naprawdę, naprawdę spoko. Temu też parę razy trzeba obciulać, tylko go od tylca trzeba brać. No, nieważne, mam jeszcze 3 kredyty, więc pójdziemy po prostu tak na pałę, żeby szybciej. On strzela tymi promieniami i nas taranuje, ale to jest nic jakoś skomplikowanego. Dostał już, no zginę pewnie za chwilkę, bo ale kredyt jeszcze mam. Dostał już 3 strzały z bomb, no to jeszcze mu tak po ryju mu jeszcze obciulamy.
No, nieważne, nieważne, zginęliśmy, ale on już też, w tym samym czasie. Zaciulaliśmy się w tym samym czasie. Właściwie to nie był nasz wróg, on teraz napisał, że niby coś tam, że nie wiedział ten, on chciał nam pomóc i tak dalej. No i teraz mamy tą końcóweczkę. Tu na takiej rolce jeździmy sobie po linach, jak widzicie, możemy tutaj sobie spadać. To takie fajne urozmaicenie, bo nie jest zawsze to samo. To mnie na przykład zaskoczyło, jak pierwszy raz zobaczyłem. Taka niby prościutka, ale fajna rzecz. No i zaraz dojdziemy do momentu, gdzie będziemy właśnie już wspinać się wzdłuż. No dobra, pokażę Wam jeszcze to na górze takie ciulstwo, co jest przed zmianą dyskietki, bo to całkiem spoko wygląda. Tu mamy jeszcze jakiegoś bosika, ale mamy cztery następne. Musimy go ruszyć, musimy podejść mu pod ryja. On się ruszy i teraz mu będziemy ciulać altem, nie? Kurde, nie zdążyłem, ale mamy jeszcze jeden kredyt, to spokojnie, to spokojnie. Czekajcie, dobra, ciulamy im, ciulamy im. Aha, tylko teraz mamy takie bombki, co się rozdupczają na kamienie, nie szkodzi. Na gwiazdki. Ale to powinniśmy tymi gwiazdkami ich zabić, tych smoków. To nie jest smok, to jest jakiś, bo ma skorupę żółwia. Czekajcie. To go już powinno rozciulać na maksa. Bo już się skończyło, ale to jeszcze mu... Tak, już jest rozciulany, już opada, już nie reaguje na ciosy. No i mamy zaliczone. I teraz jeszcze wepsniemy się do góry. No i zobaczycie to, co wam chcę pokazać. Na tej chmurce sobie podlecimy. I kończymy. I kończymy. Popatrzcie. Teraz takie rusztowane. To taki slalomik, teraz zbieramy punkty. Często w gierkach właśnie coś takiego jest, że musimy sobie przelecieć i punkciki tego pozbierać. No i zaczyna się to takie teraz rusztowanie. Taka rura będzie coraz grubsza. No i na górze będzie... Taka gra była, co tak się wchodziło właśnie dookoła czegoś takiego, ale zapomniałem teraz tytułu. I dolatujemy zaraz do takiej wielkiej kopuły. Energii mamy 75% mniej więcej. I tutaj będzie się obracać takie ciulstwo i trzeba zarypać takich gości, co się będą tam w drzwiach pojawiać. To się nam jeszcze powinno udać, nie? Już jesteśmy bliziutko. Uwaga. I mamy, popatrzcie, popatrzcie, jaki taki statek jakiś. Tak... Nie, to Schwarzenegger ma taką knajpę chyba w Los Angeles, coś takiego, nie? Że na takim sztycu taką kopułę ma. Tu bez sensu, bo się nie da przeskoczyć. O, i obciulane. I teraz doczytuję i będzie chciał zmianę dyskietki. Natomiast jak chcecie zobaczyć, co jest dalej, no to już musicie sobie sami zagrać. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do gierki. Ja ją oceniam 5 na 5. Kurde, w przypadku Atari naprawdę zasługuje na taką ocenę, bo mamy bidę w przypadku STK, jeżeli chodzi o jakiś taki rogacz, nie? No, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego.